Siemanko widzowie, dzisiaj znowu odcinek z top 5 rzeczy, które usunięto z farminga, a były kozak, tak jak ostatnio. Dziękuję za tą przepiękną aktywność, którą właśnie widzicie na tym ekranie. 1500 wyświetleń, 6 subów i 60 lajków. Dziękuję bardzo za taką dużą aktywność. Mam nadzieję, że pod tym filmem będzie taka sama albo nawet większe zaangażowanie. Ale przed tym zapraszam do zasubskrybowania meinen Kanałem, żartowałem, niemiecki, nie, mój kanał i zostawienia lajka, bo mi się to bardzo, bardzo, bardzo się tego cieszę, jak ludzie jednak docenią tą pracę. No, to zapraszam do odcinka. Numer 1. Na numer 1 chciałem wam pokazać kamerę zewnętrzną pojazdu. Zobaczcie, stoi taki traktor i jedzie, kamera się trzęsie lewo, prawo, lewo, prawo. Jakbyście naprawdę jechali przez jakieś dziury czy coś. Zobaczcie teraz na asfalcie też. Jedziecie i kamera się trzęsie. Nie, że ja myszką macham, tylko sama się trzęsie kamera. A teraz zobaczycie, jak to wygląda w Farmingu 22. A w Farmingu 22 następująco. Też dałem jakąś mapę z modu, żeby były jakieś dziury czy coś. I zobaczcie, jedzie, kamera nic. Jedzie, kamera nic. Kamera stoi prosto. Chyba to da się w ustawieniach zmienić, no ale nie widziałem nic takiego. To może jakieś mody. No trochę szkoda, fajne było. Numer 2. Na numer 2 postanowiłem dać niebo, tekstury nieba. Zobaczcie, jest 6:48 w farmingu, a niebo wygląda, jakby naprawdę był wschód słońca. Zobaczcie, nie ma takiej słońca na samej górze, że już jest wszystko jasno w ogóle, tylko słońce dopiero wschodzi. Chmury tam są takie ładne, żółte, promienie widać słoneczne. Gdyby to dostało w Farmingu 22, trochę nawet inaczej dane, byłoby to kozak. A teraz zobaczcie, jak to zepsuli właśnie. A w Farmingu 22 następująco. Słońce już prawie na samym szczycie, a jest 6 rano, 6:08. Zamiast, nie wiem, jak wschodzi czy coś, to zobaczcie. Ono jest prawie na samym szczycie, wysoko jest strasznie. Nie ma żadnego promieni, żadnych nic. No właśnie taka mało realne. W Farmingu 15 było piękniejsze. Numer 3. Numer 3 dałem fizykę pojazdów. Zobaczcie, jak fajnie latają te opony też. Góra, lewo, w ogóle zawieszenie też takie prawo, lewo, góra, lewo, leci. Widzisz? Kabina też tak leci na boki. No zobacz tylko to. I myk w dziurę. Widzisz? I pa. I myk w dziurę. I tu zawieszenie widać, że lata. A teraz w farmingu zobaczcie, 22, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie sami sobie. A 22 następująco. Dałem też mapę, która ma też jakieś dziury, ale no zobaczcie, no nie lata ta przednia oś tak. Mogę powiedzieć to oś, mam nadzieję, że nikt mnie nie wyzywa.
No zobaczcie, no nie lata, tu są dziury, są te takie jakby jak na innej mapie, nie? Ale też moderzy nie wiadomo czemu nie chcą już takich robić, albo nie da się, czy co. No zobacz, jedziesz, jedziesz, była jakaś mała dziura, leciutko spadło. Numer 4. Na czwartym i przedostatnim miejscu chciałem wam pokazać animację przyspieszenia i właśnie cofania. Zobaczcie, ja jadę do przodu, to mi do tyłu ściska fotel. Proste, realistyczne. Cofam, to mnie tak gwałtownie do przodu wywala, jak hamuję. No zobacz, patrz, jak realnie to wygląda. W Farmingu 22 jest też takie coś, tylko o wiele mniej, wiele jakby mniejsza jakby animacja czy coś tego stylu. Zobaczcie sami. A w Farmingu 22 wygląda to następująco. Ruszamy. Nie widać coś, żeby w ogóle jakby fotel się ruszał, albo my się w ogóle ruszali. Zobaczcie. Są tak małe te animacje, że no nie wiadomo, czy jednak coś jest, czy nie ma. To ciężko zobaczyć, no zobacz. Jadę na maksa do tyłu, no i nie widać za dużo, nie? O, teraz zwolniłem, nie wiem, 2 cm do tyłu się przesunąłem. Jadę do przodu. No i tak leciutko, leciutko się przesunąłem. A w Farmingu 15 to było o wiele, wiele więcej. No, mi się bardziej podobała 15, nie wiem jak wam. Dajcie komentarz najlepiej. Numer 5. Ostatni numer. Na ostatnim numerze chciałem wam pokazać tekstury trawy. Zobaczcie. Macie tak kolorowo, kolorowo, pięknie. Jeszcze to słońce. Zobacz. Idziesz, masz kwiatuszki jakieś, nie wiem, lecyki, jakieś inne, fioletowe, jakieś białe, zobacz. Tylko jak dla mnie trochę za dużo tych kwiatków, ale jakby takie coś było, taka trawa. Trochę kwiatów mniej w ogóle, nie? To było przepiękne, kolory też takie jakby jasne czy coś, takie dla oka fajne. Zobacz, jak ten ciągnik wygląda w tym kozacko. No, teraz zobaczymy, jak ponure w Farmingu 22. No niestety. A w Farmingu 22 takie szare, ponure. No chociaż fajnie wygląda ta trawa, bo jest nowsza, lepsza jakby grafika jest, nie? No ale teksturki też takie o, takie ciemne. No jak ciemne jak trawa, no ale gdyby to jakieś kwiatuszki też były, jakieś inne krzaki, nie wiem, nie krzaki, jakieś, no wiecie, o co chodzi, jakieś inne jakby roślinki tutaj, to by wyglądało jak najbardziej taką łąkę, a nie takie o. Jak się podobał film, oczywiście dajcie suba, zostawcie lajka, napiszcie komentarz, no bo to mi się bardzo, bardzo wtedy motywuje, mnie motywuje do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że to też tak fajnie, jakby fajnie też weźmiecie do uwagi ten film, bo jest, nie wiem, trochę narobiłem się nad nim, a mam nadzieję, że coś wyjdzie z tego, ale jak sam już mówiłem, zostawcie suba, jak będzie 10 lajków pod tym filmem, to będę kontynuował serię, a może nawet co innego jeszcze będzie, jakaś inna seria. No. Nała!